Halo, dzień dobry. Z tej strony irocket. Zjadłem pół paczki rutinoskorbinu i wszystko teraz widać elegancko. To jest mój traktor KEK 2137. Chyba gra jest za cicho. Dajmy sobie na 40% i tu na 90% na przykład. Zapisz. O, jest lepiej. Ktoś zapomniał o autoprostowaniu kół. Jeszcze moment. Nie wiem. Poszukam. Kół. Dobra. Gdzie ja chcę jechać? A, tu jest moja działka, tu. Ej, nie da się znacznika ustawić. To ja chcę w prawo, w lewo, w lewo, w prawo, w lewo. Czym się kamera zmieniało? Co? Matko, jaki lag. Mapę se włączę. Będzie mi łatwiej. Bąk. Jezu, co te klatki na sekundę w tej grze? Czemu ich tak mało jest? Nie wiem. O, tu jest coś. Jakiś bank czy coś. Tu chciałem teraz w bok. Da się tempomaty zmienić? Da się. Jedynką i dwójką, dobra.
Ale maszyny mają biegi teraz. Oh. Średnia czwórka. Ej, ty, gdzie ja jadę? Tu są moje włości. Q. Jej. Ej, ale kamera to by mogła bardziej jakby dążać. I klatki by mogły być stabilniejsze. Co prawda mam wszystko na full ustawione, ale to nie zmienia faktu, że klatki mogłyby być stabilniejsze. Da się ludzia przejechać? Nie. Okej. Dobra, okej. Ale odlecieli mi znaka. Och, a lampa? <laughs> Lampa jest niezniszczalna. Manewrowanie na postoju to jest takie bym powiedział. Oj, oj, oj. Coś mi OBS nie wyrabia. Jeszcze się zaczepiłem. Super gra. Menu pomocników SI. Ty, przypnij mi to. A można rozłożyć go? X. Nie wiem, co to ta sekcja szerokości jest. A to jest wysokość. Zmień szerokość roboczą. 25, 15, 8 i 2. Ty.
Nie wiem, ja się na razie jadę, składam. Wywalam się w kosmos. Super. To chciałem zrobić. O, sarna. O, sarna. Bąk. Sarny jakieś. Super, fizyka w farmingu dalej jest zepsuta. Kamera też. To nie jest gra o kamerze, ja wiem. I w ogóle. Tylko to jest gra o ziemi i o farmie. Pszt. W lewo, w prawo. Opa. Tylko jedyna, co ja tu robię. Pszt. Dobra. O, pociąg jedzie, pociąg jedzie, pociąg jedzie. Szybko, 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 szybko. Chyba go nie doścignę. Jedzie tam pociąg. No nie pykło mi. <laughs> Myślałem, że zrobię bąk. Ale wydaje mi się, że sporo zmienili względem dziewiętnastki na przykład. Mieli 3 lata, a nie 2 w sumie. A to co to? Za rzeczorki.
Ale będę w to na kierownicy grał. O, bąk. A i mi wbiło na słupa. Super. Super sprawa. Tak, może pojedziemy. To manewrowanie na postoju to jest takie sobie. Sarna, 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 sarna. Tak. Oni to muszą poprawić. Tu nie, o, się lusterko gliczuje, nie wiem, czy widzieliście. To wewnętrzne. Tam się różne rzeczy pokazują czasem. Nie takie jak powinny. I odczepianie jest zlagowane. Chyba że się na przykład nogi rozkładały czy coś. Podpory. Super sprawa. Kurde, ta kamera z zewnątrz. Tam daleko mapa jest ładna, ale tam się nie da dojechać. Niestety. O, znak sobie leży zepsuty. Jezu, ja widzę, co się dzieje na nagraniu. Tylko nie wiem, dlaczego tak się dzieje.
N. Nie działa tu? Działa. Aha, rozkładają się podnóżki i dopiero się to otwiera. O, dobre. To można rozjechać? Dobre. To ja mam trawę, tak? Pszt. Muszę sobie na spokojnie zobaczyć, co i jak mam. No może się okaże, że jeszcze siano będę robił. Sprzedawał. I jedzie może pociąg przypadkiem? Nie. To nic, bierzemy jedną maszynę, potem patrzymy, co się opłaca tutaj robić. Mamy lato, tak? Sierpień. Więc chyba jednak mamy tu sezonowość włączoną. Okej. Mamy tą sezonowość, więc teoretycznie nie wszystko i nie w każdym momencie będziemy mogli robić. Dobra. To tak. Górka przystawia. Okej. Sytuacja wygląda następująco. Tu mamy coś. Pora siewu, okres zbiorów, czyli możemy siać rzepak teraz.
I we wrześniu pszenicę i jęczmień. Owies, kukurydzę, resztę na wiosnę. Albo trawę cały rok praktycznie. Dobra. Dobra, ceny. To jest magazyn. Aha, każdej rzeczy jest... Dobra. To to sobie rozkminimy na następnym odcinku. Na razie, cześć.